Wałowanie łąki zetorkiem. Tutaj ja wyskoczyłem. Trzeba tutaj takiego kamyka wyrwać. O kurwa. Aha. Ja muszę... Wyrwę go? Wyrwę, tylko muszę się rozłączyć na razie. O, takiego brat kosiarko złapał na wiosnę. Na tym polu też. O, tylko ktoś podrzucił tamtego akurat. Jednak się udało. O, tutaj taka jama. O. Trzeba to trochę przyrównać. Tutaj pewnie teoretycznie trawy już nie będzie. Ale to nie szkodzi. Kawałek to... Dobra, zobaczymy, co ten wał zrobi. Jakby ten. Tutaj jedzie sobie traktorkiem. Traktorkiem, zetorkiem. Zobaczymy, czy zagarnie. No nie bardzo. Trochę trzeba go zasypać. Tutaj o. No zawsze będzie trochę lepiej. Ładny kamyczek. No i pole się prezentuje tak. Pole, no teraz łąka no będzie. I wam ten wstawię tutaj, ile w siewniku tam trawy zostało, czy zostało, czy nie. Muszę zobaczyć, bo nawet nie patrzyłem. Zobaczymy sobie później. Precyzję wysiewu teoretycznie powinno zostać. Niewiele, ale powinno zostać w siewniku. To sobie zobaczymy.
Ale nawet bajka wyszła. Tutaj ślady zostają, bo traktor się trochę jakby rżnie. Ale dobry deszcz przyjdzie, to może trochę pozamywa. O, tutaj też jakiś chyba kamień był? Jakaś luźna ziemia? Ojciec już chyba walczył z kamieniami. Bo tutaj wcześniej też była łąka, tutaj z 3, z 4 lata pola. Tak to cały czas łąka na tym kawałku była. Tam zetorkiem już wraca. A my pojedziemy sobie sprzętem porządnym. Jak to przystało, Passatem. Tutaj też jakaś dziura. Tutaj puszka po piwie. Zaraz pojedziemy tam, coś nagramy z orki, bo tam brat ora. I będziemy... To by było tyle na razie w tym filmie. Będzie drugi film, jak coś. Tam granatowa strzała stoi. Samochód nie do zajebania. To jest to. Niezawodna maszyna.